Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będę mówić o sklepie internetowym, o tym, jak sprzedawać w internecie legalnie, o tym, na co zwrócić uwagę i o tym, czy koniecznie trzeba posiadać sklep internetowy, żeby sprzedawać w tym internecie i żeby budować swój dochód pasywny. <clears throat> Ja nazywam się Ilona Przetacznik, jestem radcą prawnym i uczę małe firmy i biznesy online, jak działać w sieci legalnie, jak podpisywać dobre i skuteczne umowy i jak sprawnie wdrożyć RODO w swojej działalności. Jestem autorką pakietów RODO Must Have, pakietów dla branży beauty, dokumentacji, e-booków i innych dokumentów związanych z RODO i z legalnym biznesem online, które znajdziecie na moim blogu legalnybiznesonline.pl od niedawna, bo wcześniej była menadżerka umów.pl. Także niech Was nie zdziwią te poprzednie jeszcze nazwy. Dzisiaj chcę powiedzieć Wam o sklepie internetowym. Chcę Tobie powiedzieć o sklepie internetowym, o tym, jak sprzedawać w internecie, bo można to robić poprzez sklep internetowy, ale można też robić w inny sposób. I to, że legalna kawa numer 63 odbywa się prawie o godzinie 11, jest przyczyną, bo zostało spowodowane przez to, że zmieniałam hasła u siebie po prostu w różnych narzędziach i nie połączyło mnie z Facebookiem. Dziewczyny powiedziały mi to na Instagramie, bo na Instagramie odbyła się legalna kawa o godzinie 10, że mnie po prostu nigdzie nie ma. No i co ja teraz robię? Nagrywam to drugi raz, wyobraźcie sobie, specjalnie dla Was. No co mam zrobić? No po prostu moje gardło zaraz wysiądzie, a i tak nie jest w najlepszym stanie. Niemniej jednak, jeżeli jesteście, to dajcie mi znać, że jesteście. Cześć Marta, będzie mi tym bardziej miło, że w końcu nagrywam to drugi raz, więc będzie fajnie, jak sobie tutaj trochę pokonwersujemy. Czy ten temat o sklepie internetowym jest czymś, co Was interesuje? Czy macie swój sklep internetowy? Napiszcie w komentarzu, czy sprzedajecie online. Nieważne, czy w sklepie, czy nie w sklepie, czy wykorzystujecie internet do tego, żeby sprzedawać w internecie, żeby sprzedawać swoje usługi albo produkty. Możecie napisać tylko tak, nie, albo cokolwiek innego. I już będę wiedzieć, jak sporo osób w tym temacie tutaj się orientuje albo chce się bardziej orientować. Idąc do pierwszego punktu, ja sobie będę zaglądać, bo oczywiście mam notatki i całkiem sporo ich dzisiaj jest.
Powiem o tym, czy musisz mieć firmę, żeby prowadzić sklep internetowy. Ale zanim do tego przejdę, przypomnę jeszcze, że we wtorek 16 lipca o godzinie 20 odbędzie się webinar 7 błędów na stronie www, które musisz uniknąć, żeby działać zgodnie z prawem. Będą konkretne przykłady, screeny, będę wszystko pokazywać, jak zrobić, żeby było dobrze i jak nie robić, bo jest to niezgodne z przepisami, nie tylko z RODO, bo uwaga, sklep internetowy, strona internetowa to nie tylko RODO, to są też inne przepisy i głównie inne przepisy. Wracając do tego, czy musisz mieć firmę, żeby prowadzić sprzedaż internetową, to od razu powiem Ci, że to oczywiście zależy, ale zasadniczo wcześniej było tak, że żeby sprzedawać w internecie, żeby robić to w sposób regularny, musiałeś mieć firmę, czy musiałaś. Czyli zarejestrować swoją firmę w CEIDG, załatwić wszystkie formalności związane ze zgłoszeniem i tak dalej. Obecnie jest coś takiego jak działalność nierejestrowa, czyli działalność bez rejestracji. Ten twór całkiem nowy, na temat tego już też robiłam szkolenia na nocy szkoleń, na przykład o różnych formach działalności, która jest dosyć tania i pozwala unikać ZUS-ów na przykład. O tych formach już mówiłam, nie będę się rozwodzić na temat działalności bez rejestracji, bo o tym też była legalna kawa, ale powiem krótko, że jeżeli prowadzisz działalność bez rejestracji, to oczywiście nie musisz mieć firmy, bo działalność bez rejestracji nie jest firmą. Jesteś w pewnych aspektach uznawany za przedsiębiorcę, ale nie musisz rejestrować się oficjalnie, czyli Twoje koszty działalności są bardzo małe. Nie ma tutaj wysokich ZUS-ów, nie ma tutaj dodatkowych płatności. Więc jest to świetny sposób na to, żeby przetestować swój pomysł na biznes. I odkąd ten sposób się pojawił, a nawet zanim się pojawił, to ja już bębniłam, jest fajny wpis na blogu legalnybiznesonline.pl właśnie o działalności bez rejestracji i o testowaniu pomysłu na biznes. Czyli nie musisz mieć firmy, żeby prowadzić sprzedaż w internecie. Może to być oczywiście jednoosobowa działalność gospodarcza, może to być wspomniana działalność bez rejestracji, może to być spółka, na przykład spółka z o.o., spółka komandytowa, komandytowo-akcyjna, może to być też spółka cywilna. Spółka cywilna nie pochodzi z kodeksu spółek handlowych, tylko jest taką formą wspólnego prowadzenia działalności, z umową po prostu i wynika z kodeksu cywilnego. To taka ciekawostka. Jeżeli Tutaj też musisz zwrócić uwagę na VAT. Jeżeli chcesz zgłosić się do VAT-u, musisz albo nie musisz, bo z VAT-em to też tak jest, że niektórzy muszą, bo to wynika z przepisów podatkowych, a inni mogą, bo na przykład mają wysokie koszty prowadzenia tej działalności i opłaca im się ten VAT odliczać. Więc tutaj odsyłam Cię do Twojej księgowej, żeby z nią skonsultować, czy ten VAT Ci się opłaca, czy Ci się nie opłaca i czy przypadkiem nie musisz go mieć, nawet jak Ci się nie opłaca. Przechodząc do drugiego punktu, czyli do punktu, w jakich formach można prowadzić sklep internetowy, to tutaj właśnie chcę powiedzieć, że niekoniecznie musi to być sklep internetowy. Na pewno większość z Was kojarzy, że sprzedaż w internecie to jest sprzedaż w sklepie, czyli wchodzi się do kogoś na stronę i tam są produkty, dodaje się je do koszyka, kupuje się, tam wystawia się automatycznie dokument sprzedaży, faktura, czy jakiś paragon i tak dalej. Niekoniecznie. To jest jeden ze sposobów, czyli taki standardowy sposób na sprzedaż internetową i myślę, że najpewniejszy. Dlaczego? Dlatego, że de facto sklep internetowy na własnym serwerze, hostingu, domenie, który my kontrolujemy, no jest nasz, więc tutaj nie ma ryzyka, że ktoś inny przyjdzie i podejmie decyzję, która może spowodować, że tego sklepu już nie będzie. A o czym mówię? O i tych innych sposobach, którymi na przykład jest Facebook. Na Facebooku, nawet nie mając sklepu internetowego i nie wydając na to jednak większych pieniędzy, bo stworzenie platformy sklepu internetowego nie jest takie tanie, możesz sprzedawać na Facebooku. Facebook obecnie udostępnia możliwość załadowania produktów i kupna tych produktów przez Facebook. Oczywiście odsyła tam do platform zakupu czy do innych możliwości, ale no de facto sklep jako tako znajduje się na Facebooku. Jeżeli ktoś z Was ma taki sklep na Facebooku, to niech da znać w komentarzu, że to działa i czy jest z tego zadowolony, czy nie jest z tego zadowolony, bo to też jest informacja cenna dla pozostałych członków społeczności legalnych biznesów online. Więc może to być Facebook. Jaka jest inna forma takiego sklepu? Może to być po prostu blog, na którym nie masz zakładki sklep, ale masz jakąś inną zakładkę, albo nawet żadnej, może to być widget z boku, w którym nawet we wpisie blogowym informujesz, że sprzedajesz taką i taką usługę, albo taki i taki produkt i po prostu piszesz, jak możesz tą usługę sprzedać, czyli że ktoś musi wpłacić pieniądze na ten i ten numer konta, po wpłacie zostaną mu na przykład przesłane dokumenty, albo po wpłacie umówisz się na rozmowę telefoniczną czy konsultację, albo po wpłacie po prostu prześlesz ten produkt. Więc jest to świetny sposób również na sprzedaż. Wracając jeszcze do Facebooka, to oczywiście Może to być też sprzedaż przez Messengera. Jeżeli Ty u siebie na fanpage'u, bo na przykład masz taki fanpage, informujesz o takich i takich produktach, kolczykach, torbach, ale nie masz możliwości sprzedaży czy zakupu tego w taki sposób, to oczywiście piszesz, skontaktuj się ze mną przez Messengera, ja Ci odpiszę, wyślę, zapłacisz i tak dalej. Więc tutaj też można to w taki sposób zrobić. Ola napisała, że ma sklep na Facebooku i nie działa. No to nie wiem, czemu nie działa Ola. Być może to kiepsko jeszcze działa. Wiem, że Ewelina też z Blasku Kobiety chyba przez Facebooka sprzedaje, więc Ewelina była na Instagramie, bo czekała o 10 na Facebooku na legalną kawę, więc pewnie teraz nam nic nie powie, ale też kojarzę ją, że ona ma taki sklep. Napisz Ola, czemu nie działa, Olga, przepraszam, czemu nie działa ten sklep na Facebooku, to też będzie cenna informacja. Może to być również, słuchajcie, wtyczka WooCommerce, czyli na tym blogu masz zakładkę sklep i bezpośrednio na blogu są produkty, które można zakupić. Jest to też rozwiązanie bardzo popularne i ta wtyczka jest bardzo popularna, z tym, że ona też nie jest tania. Kolejnym rozwiązaniem są oddzielne platformy do kursów online i produktów. Z takiej na przykład oddzielnej platformy ja sama korzystam, czyli u mnie, jeżeli wejdziesz w zakładkę sklep, odeślę Cię to na dodatkową stronę, na subdomenę. No dlatego, że po prostu tak to działa. Więc nie jest to rozwiązanie idealne, bo no, jest ktoś odsyłany na dodatkową stronę, więc to już może być problematyczne, już komuś się może nie chcieć tej strony otworzyć i tak dalej. Ale jest to rozwiązanie jakieś. Na pewno szybkie i proste i przyjemne, przyjemniejsze niż WooCommerce, jeżeli ktoś tego za Ciebie po prostu nie robi. Jakie są jeszcze inne sposoby? Cześć Karolina. Jakie znacie jeszcze inne sposoby sprzedaży? Zanim ja to powiem, to chciałabym od Was usłyszeć, czy przeczytać, jakie według Was jeszcze są sposoby sprzedaży w internecie. Na pewno je znacie i na pewno kojarzycie platformy do sprzedaży w internecie, które powodują, że Wy sami, czy Ty sam nie musisz posiadać sklepu internetowego, wystarczy, że skorzystasz z takiej platformy. Kto wie? Dajcie mi znać w komentarzu, jakie macie pomysły. Ja tymczasem powiem Wam, że jeszcze są na przykład eBay, Amazon może być. To są oczywiście platformy zagraniczne, ale są i też ludzie z nich korzystają. Może być nasz polskie, czy nasze polskie Allegro oczywiście i może być też do sprzedaży rękodzieła Etsy. Ja osobiście kojarzę jeszcze taką platformę Arsneo. Ona jest też ze sprzedażą rękodzieła właśnie.
Z artystami. Swego czasu korzystałam z tego, nawet kupiłam piękne kolczyki robione na szydełku i od razu jednego zgubiłam. Więc pani powiedziała, że już mi nie zrobi drugiego, więc mam tylko jeden. No to cóż. Okej, idziemy dalej. Cześć Dorota. Idziemy dalej. Dalej, co potrzebujesz, żeby w ogóle uruchomić sprzedaż w internecie? Nie mówię sklep internetowy, ale wiadomo, że to jest najpopularniejsza forma. Sprzedaż dlatego, że powiedziałam Wam dopiero przed chwileczką, że można sprzedawać na różny sposób. A jeszcze wracając do tych form, też można sprzedawać przez inne social media, na przykład przez Instagram. Tam również ktoś może się do Ciebie odezwać, o fajna rzecz, i Ty możesz wysłać mu wiadomość, to w zależności oczywiście od jeszcze RODO, <coughs> o czym powiem za chwilę, przepraszam, ale wiem, że na przykład Szymon Mierzwa, on jeżeli ktoś wszedł z nim w konwersację, on zajmuje się właśnie reklamą i budowaniem marki osobistej na Instagramie, to on wysyłał wiadomość, wideo do tej osoby, czy w rozmowie informował ją o swoim produkcie, o swoim kursie online. I to było super i to się świetnie mu sprzedawało. Z tego były sprzedaże, to na pewno. Olga napisała, że Allegro to jest zło, ale sprzedaż największa. No właśnie. Czemu zło to też napisz <laughs> może, żeby innych przestrzec przed tym. Więc można to robić na różne sposoby. I teraz co potrzebujesz? Jeżeli masz swój sklep internetowy, to na pewno potrzebujesz serwer, hosting, na pewno potrzebujesz skontaktować się z księgową, no bo tutaj już nam dochodzą dodatkowe rzeczy związane z fakturowaniem, z VAT-em, czy musisz być na tym VAT-ie, czy nie musisz. Dochodzi też kasa fiskalna, o tym jeszcze powiem. Dochodzi też program do faktur. Jeżeli chcesz zautomatyzować swoje działania, to oczywiście musisz pomyśleć o programie do faktur, do tej automatyzacji, czyli fakturownia, WFirma, iFirma i tam jeszcze jakieś inne. Jeżeli korzystacie z jakichś programów, to też możecie je napisać w komentarzu, podzielcie się tym z innymi, bo może warto. Więc zachęcam Was do tego. Może być też potrzebny program magazynowy. Jeżeli masz dużo towaru, bardzo dużo na przykład towaru, Jezus, niech mi to zamknął tutaj. No nie, no, zamknij, zamknij. Słuchajcie, no teraz mi się tutaj pojawia, jak ja nadaję. No dobra. Program magazynowy. On jest niezbędny do obsługi rezerwacji klientów, jest potrzebny do obserwacji trendów zakupowych na przykład, albo do po prostu śledzenia tych towarów. Dlatego tutaj warto też się nad tym zastanowić, w zależności oczywiście od formy sprzedaży, jaką będziecie stosować i tego, co będziecie sprzedawać. Więc Co ponadto? Konto firmowe w banku. Musi być konto. W przypadku przedsiębiorców oczywiście takie konto powinno być, w przypadku osób bez działalności też powinno być. Więc tutaj też powinniście na to zwrócić uwagę. I teraz, jeżeli chodzi o serwer, hosting, informatyka, która Wam pomaga, księgową, fakturownię, inne programy do obsługi tego całego systemu, niezbędna jest umowa powierzenia danych. Więc tutaj uwaga na to, żeby tą umowę powierzenia danych podpisać. Bardzo często wystarczy po prostu zgłosić się do tych podmiotów i poprosić ich o taką umowę. Ona jest gdzieś zazwyczaj też na kontach osób, więc tutaj nie powinno być problemu z jej znalezieniem. Jeżeli takiej umowy nie ma, no to oczywiście odsyłam Was do pakietu RODO Must Have. Tam jest wzór umowy, który można zaproponować drugiej stronie. Konto firmowe w banku już powiedziałam, z bankiem nie trzeba podpisywać umowy powierzenia danych, przynajmniej w tym zakresie. I kasa fiskalna, nie trzeba jej bodajże do 20 tysięcy złotych i nie trzeba jej w przypadku, gdy sprzedajecie tylko i wyłącznie przez internet, czyli nie ma konsumentów, którzy przychodzą do Was na miejscu i mówią: poproszę ten kubek. Jeżeli nie ma czegoś takiego i działacie tylko online, a o takich biznesach online tutaj mówimy, no to oczywiście nie trzeba kasy fiskalnej. I to jest świetne rozwiązanie, trzeba tutaj pilnować, żeby wszystko przechodziło przez faktury online. Olga napisała, że opłata za wystawienie jest, prowizja od sprzedaży, prowizja od prowizji, opłata za sklep 40 zł i kiedyś było 10 zł, podwyżka o 500%, w zamian było nic. To jest na Allegro, wow. No to rzeczywiście te koszty są olbrzymie, no tylko teraz pytanie, czy one się zwracają, bo jeżeli to się zwraca, no to warto, tak? Pewnie warto. Oczywiście tutaj wszystko trzeba sobie skalkulować. Okej. Też trzeba wziąć pod uwagę, że założenie własnego sklepu internetowego albo skorzystanie z gotowej platformy też nie jest tanie. Taka platforma kosztuje około 2000. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, sklep internetowy założenie, to myślę, że dopiero zaczyna się od 2000. W zależności też od później produkty, wrzucanie, zdjęcia. No oczywiście to też musi być na Allegro, ale podejrzewam, że tam nie musi być aż tak wyśrubowane niż na jakimś pięknym sklepie internetowym, gdzie tam wszystko musi ładnie wyglądać. Jeżeli to tak samo dobrze się sprzedaje w przypadku danego produktu, no to wtedy wiadomo, że no, trzeba to skalkulować i być może warto być na Allegro, bo jest łatwiej, może prościej, a jeżeli nie, no to w innym sklepie takim własnym.
Idąc dalej, już wiemy, czy musisz mieć firmę, wiemy, w jakich formach możesz taką sprzedaż internetową prowadzić i wiemy, czego potrzebujesz od takiej trochę bardziej techniczno-organizacyjnej strony. Jeżeli chodzi o kolejny punkt, to mamy RODO i inne dokumenty. I co tutaj jest? Oczywiście regulamin sklepu internetowego. Bez regulaminu sklepu internetowego w ogóle nawet nie mamy o czym mówić. Regulamin jest obowiązkowy, jest to wzorzec umowy. Bez tego regulaminu nie można prowadzić sprzedaży. Kolejnym dokumentem jest polityka prywatności i cookies. O regulaminie za chwilę jeszcze powiem. Oczywiście polityka prywatności dotyczy danych osobowych, ale nie tylko. W tej polityce prywatności, oprócz samej esencji treści obowiązku informacyjnego wynikającego z RODO, czyli te prawa, to co każda ze stron może i tak dalej, to mamy informacje o tym, co w ogóle dzieje się na stronie www. I o tym, o tych elementach, między innymi polityki prywatności, będę mówić na webinarze we wtorek o 20, 16 lipca, czyli 7 błędów, których musisz uniknąć na stronie www, żeby działać zgodnie z prawem, zgodnie z przepisami i zgodnie z RODO. Więc jeżeli jeszcze ktoś z Was nie zapisał się na ten webinar, no to koniecznie to zróbcie bardzo szybko na stronie webinar.legalnybiznesonline.pl, a linki później powklejam pod tym nagraniem. Więc koniecznie zapiszcie się na ten webinar już teraz, bo tam pojemność pokoju jest ograniczona. Nie wiem, czy wszyscy wejdą, zobaczymy, czy się uda zwiększyć, zobaczymy, ile będzie osób w poczekalni. Bo oczywiście ci, którzy będą pierwsi, to wejdą na te pierwsze kilka miejsc. Okej, czy tam kilkaset, znaczy set to nie, właśnie na razie jest tylko do 100, więc to jest mało, bardzo mało, a zapisów już jest więcej. Okej, checkboxy i zgody. Checkboxy i zgody muszą być. Na pewno w każdym sklepie internetowym widzieliście, że musicie coś akceptować. O tym, jakie błędy tutaj można zrobić, jakie błędy robią najwięksi, naprawdę najwięksi. Powiem też na webinarze, bo tutaj naprawdę bardzo duże błędy są robione przez duże firmy lub przez dużych blogerów. Oczywiście nie będę mówić z imienia i nazwiska, ale jest tutaj, mówiąc kolokwialnie, grubo. Co dalej? Dalej mamy checkboxy o produktach elektronicznych. To tak enigmatycznie, bo za chwilę jeszcze to rozwinę, ale jeżeli sprzedajesz produkty elektroniczne, no to tutaj jest pewien checkbox, który ratuje Cię przed odstąpieniem od umowy. I oczywiście klauzule informacyjne, czyli obowiązek informacyjny, on też może być załatwiony polityką prywatności i akceptacją tej polityki prywatności. W punkcie piątym opowiem Wam o ustawach. Powiem tylko o kilku, mianowicie jakie w ogóle ustawy musicie brać pod uwagę, musisz brać pod uwagę w momencie sporządzania w momencie sporządzania tego regulaminu? Między innymi ustawa o prawach konsumenta, o usługach płatniczych, USIUDE, czyli ustawa o świadczeniu usług drogą elektroniczną, prawo telekomunikacyjne, oczywiście kodeks cywilny, ustawy szczególne, jeśli chodzi o sprzedaż szczególnych towarów, na przykład tytoń, alkohol, żywność, ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Więc to tylko niektóre, które należy brać pod uwagę w regulaminie w ogóle. Więc to, że czasami wydaje Ci się, że możesz skopiować cały regulamin od kogoś, to Ci się wydaje, że on będzie prawidłowy, bo tak nie będzie. To po pierwsze, bardzo często spotykam się z nieprawidłowymi regulaminami, a co lepsze, na ostatnim audycie spotykam się nawet z tym, że ktoś skopiował ode mnie no, politykę prywatności akurat, zostawiając tam moje imię i nazwisko. Więc no tutaj bardzo radzę być czujnym, jeśli już to robicie, ale też być czujnym na zapisy u kogoś w danym regulaminie, bo jeżeli tam są zapisy, to tak naprawdę nawet nie musi być zapisów o prawie autorskim. Nie będę tego tematu rozwijać, po prostu to nie jest wskazane, żeby kopiować regulaminy z innych stron, a szczególnie w całości, bo zazwyczaj u Was, u Ciebie występuje coś innego po prostu. Czym jest regulamin? Regulamin to wzorzec i to Twój obowiązek. Musisz mieć regulamin, żeby w ogóle prowadzić sprzedaż w internecie, to już mówiłam. Musi być oczywiście w przypadku konsumenta, jak i przedsiębiorcy. To nie jest tak, że tylko do konsumenta musisz mieć regulamin, a do przedsiębiorcy to już nic. On też musi wiedzieć, jakie są jego uprawnienia. Co on określa? Prawa i obowiązki stron, treść, jaka jest, reklamacje, tak jak wspomniałam, obowiązki stron, na różne wymagania techniczne, warunki techniczne, odstąpienie od umowy, bardzo ważna rzecz. Jeżeli nie ma zapisów dotyczących odstąpienia od umowy, ty jako sprzedawca tracisz, masz gorsze możliwości obrony swoich praw, więc na to warto zwrócić uwagę. Pozasądowe sposoby rozwiązywania sporów, tryby zmiany regulaminu, płatności, sposoby tej płatności, taka ścieżka klienta też tam powinna być opisana. I oczywiście uwaga na klauzule niedozwolone. Klauzule niedozwolone są zawarte w katalogu klauzul niedozwolonych, a od 2016 roku prezes UOKiK wydaje decyzje i w tych decyzjach mówi, co jest prawidłowe, a co nieprawidłowe. Ja też w legalnym flashu, to są takie 3-4-minutowe krótkie nagrania o prawie, gdzie mówię o jednej rzeczy zazwyczaj, którą możesz od razu wprowadzić u siebie w swoim biznesie, żeby go ulepszyć. Więc legalny flash jest na Instagramie, na IGTV.
No pewnie niedługo będzie też u mnie na blogu, bo wszystko chcę wrzucić na blog, tak żebyście mieli wszystko w jednym miejscu, ale jest też na fanpage'u na Facebooku. I tutaj bardzo często odnoszę się do tych decyzji, bo właśnie z nich wynika, co można, a czego nie można. Więc tutaj też trzeba bardzo mocno uważać na klauzule niedozwolone. Nie można sobie po prostu wpisać wszystkiego, co się komuś żywnie podoba, bo tak jest dobrze i wygodnie. Tak to nie działa. Ostatnia rzecz to checkboxy. Ostatnia, ale oczywiście pewnie wasza ulubiona. Więc checkboxy. Checkboxy to mamy przede wszystkim akceptację regulaminu, musi być jako checkbox obowiązkowy. Mamy ewentualnie wyłączenie prawa do odstąpienia od umowy. Możesz w przypadku produktów elektronicznych zrobić coś takiego jak wyłączenie prawa do odstąpienia od umowy. I to na pewno jest coś, co Cię interesuje, jeżeli sprzedajesz produkty elektroniczne, więc uwaga. O tym będzie na pewno więcej w moim kursie Legalna WWW, czyli jak sprzedawać legalnie w internecie, właśnie na stronie internetowej. I zgoda marketingowa, jeżeli chcesz ją mieć oczywiście, zgoda na newsletter, jeżeli chcesz, więc też nieobowiązkowa, telemarketing, również zgoda, no i oczywiście tutaj podkreślam całe RODO. Jako sprzedawca w internecie, nawet jeżeli nie prowadzisz działalności gospodarczej, ani spółki, ani nie masz spółki cywilnej, tylko masz właśnie na przykład działalność bez rejestracji, musisz zwrócić uwagę na RODO w tej sferze wewnętrznej, czyli w wewnętrznej sferze swojej działalności. Nie mówię firmy, bo nie każdy ma firmę, czyli działalność. RODO to nie tylko to, co widać, ale też to, czego nie widać. A to, czego nie widać, to na przykład rejestr czynności, rejestr naruszeń, rejestr umów powierzenia, upoważnienia, cała procedura naruszeń, to jak, przepraszam, to jak postępować, to też są rejestry upoważnień chociażby, umowy powierzenia oczywiście, rejestr umów powierzenia, chyba nie wspomniałam jeszcze o nich, więc tego jest całkiem sporo. Polityka ochrony danych, instrukcja zarządzania systemem informatycznym, analiza ryzyka, to są podstawowe dokumenty, które musisz mieć w swojej działalności wewnątrz i tego nikomu nie pokazujesz, bo oczywiście polityka prywatności, regulamin to wszyscy widzą, czy checkboxy, ale tych dokumentów wewnętrznych nie widzą. Więc jeżeli potrzebujesz dokumentów wewnętrznych i chcesz to samodzielnie zrobić, oczywiście odsyłam Cię do pakietu RODO Must Have, ale jeżeli chcesz wiedzieć, co ma być na stronie internetowej i co ma być legalne, co musi być legalne z przepisami, zgodne z przepisami i legalne, i chcesz się dowiedzieć, czego uniknąć, a dokładnie jakich 7 błędów uniknąć, może nawet więcej, zobaczymy, to koniecznie zapisz się na webinar we wtorek o 20, 16 lipca. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. Na dzisiaj, jeżeli chodzi o sklep internetowy, to wszystko. Podsumowując, Podsumowując, powiedzieliśmy to, czy musisz mieć firmę, żeby prowadzić sprzedaż w internecie, w jakich formach musisz tą sprzedaż prowadzić, jakie są warunki techniczno-organizacyjne do tego, żeby w ogóle taką sprzedaż prowadzić, na co trzeba zwrócić uwagę, jakie dokumenty RODO i inne dokumenty trzeba mieć u siebie wynikające z RODO i z innych przepisów, trzeba mieć u siebie na stronie, żeby działać zgodnie z przepisami i z jakimi przepisami. Tylko kilka ustaw wymieniłam, na które trzeba zwrócić uwagę i oczywiście czym jest ten regulamin, który jest obowiązkowy oraz jakie checkboxy powinny znaleźć się w takim sklepie internetowym. Jeżeli słuchasz od końca, no to oczywiście wróć się do całej legalnej kawy, zachęcam Cię do tego, a jeżeli uważasz, że ta wiedza jest wartościowa i że dałam tutaj wartość, to proszę, udostępnij to dalej, daj to swoim znajomym, przyjaciołom, do tego, żeby obejrzeli tą legalną kawę i podzielili się nią dalej. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, tym bardziej, że nagrywam to drugi raz, <laughs> żeby dostało się to do dużej liczby osób. Jeszcze raz przypominam, że wkleję link do webinaru, to będzie webinar.legalnybiznesonline.pl i zachęcam Cię do tego, żebyśmy się zobaczyli we wtorek o 20. No i oczywiście śledź fanpage'a, bo na fanpage'u będę też zamieszczać legalny flash już w piątek. Do zobaczenia, wszystkiego legalnego, cześć!